Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj pierwszy raz przyjrzymy się konstytucyjnej pozycji prezydenta. Jest to materia na tyle szeroka, że na jej pełne omówienie potrzebnych będzie zapewne kilka odcinków. Dziś powiem kilka słów na temat ogólnej pozycji prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej bez szczegółowego omawiania jego konkretnych kompetencji. Jak już wspomnieliśmy przed tygodniem, zgodnie z artykułem dziesiątym Konstytucji, prezydent jest organem władzy wykonawczej. Konstytucja nie określa więc, że ma on jakąś szczególną pozycję w systemie organów władzy, nie określa go jako arbitra czy osobę stojącą ponad wszystkimi innymi organami państwa. Kiedy jednak przejdziemy do rozdziału piątego Konstytucji, którym poświęcony jest właśnie prezydentowi, to należałoby zwrócić szczególną uwagę na treść pierwszego artykułu, jaki się w nim znajduje, jest to artykuł sto dwudziesty szósty. Zgodnie bowiem z nim prezydent Rzeczypospolitej Polskiej jest najwyższym przedstawicielem Rzeczypospolitej Polskiej i gwarantem ciągłości władzy państwowej. Prezydent Rzeczypospolitej czuwa nad przestrzeganiem Konstytucji, stoi na straży suwerenności i bezpieczeństwa państwa oraz nienaruszalności i niepodzielności jego terytorium. Zdaniem Mirosława Granata, sędziego Trybunału Konstytucyjnego w stanie spoczynku, jest to najbardziej patetyczny przepis Konstytucji. Myślę, że z tym stwierdzeniem można się zgodzić. Mimo że artykuł dziesiąty nie przyznawał prezydentowi szczególnej pozycji w systemie organów władzy, to artykuł sto dwudziesty szósty przyznaje mu szczególnie istotną rolę i zadania, takie, jakie nie są przyznane żadnemu innemu organowi władzy, choć chyba wszyscy zgodzimy się, że suwerenność, bezpieczeństwo państwa czy nienaruszalność terytorium są wartościami, które winny być chronione przez wszystkie organy władzy państwowej. Myślę, że jest tak nawet wtedy, kiedy konstytucja nie przypisuje wprost innym organom tych zadań. W naszym systemie ustrojowym prezydent wybierany jest w wyborach powszechnych. W wielu państwach, na przykład w Republice Federalnej Niemiec, prezydent wybierany jest przez parlament. Często słyszy się, iż prezydent wybierany przez naród winien mieć większe kompetencje, a ten wybierany przez parlament mniejsze. Zwolennicy tego poglądu często mówią też, że w Rzeczypospolitej Polskiej prezydent ma kompetencje charakterystyczne raczej dla ustroju, w którym wybierany jest przez parlament. Nie jestem zwolennikiem ani teorii, że sposób wyboru prezydenta musi determinować jego kompetencje, ani też nie do końca zgadzam się z tym, że pozycja prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej jest bardzo słaba i ma on ograniczone kompetencje.
Nie będę tego rozwijał w tej chwili, gdyż jestem przekonany, że przy okazji kolejnych poświęconych prezydentowi odcinków Konstytucji na fali uda mi się opowiedzieć Państwu bardziej szczegółowo o jego konkretnych kompetencjach i pozycji, jaka z nimi się wiąże. Omawiając ogólne przepisy dotyczące konstytucyjnej pozycji prezydenta, warto dodać, że objęcie urzędu przez wybranego kandydata następuje po złożeniu wobec Zgromadzenia Narodowego przysięgi o treści następującej. Obejmując z woli narodu urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, uroczyście przysięgam, że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji, będę strzegł niezłomnie godności narodu, niepodległości i bezpieczeństwa państwa, a dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem. Przysięga ta może być złożona z dodaniem zdania „Tak mi dopomóż Bóg”. Warto zauważyć, iż mocno podkreślono poprzez umieszczenie już na samym początku przysięgi fakt, iż prezydent obejmuje urząd z woli narodu, który jest zgodnie z konstytucją suwerenem. Urząd prezydenta nie może być łączony z żadnym innym urzędem ani funkcją publiczną. Zakaz ten sformułowany jest w artykule sto trzydziestym drugim Konstytucji R P. Żadne przepisy rangi ustawowej nie były nigdy przedmiotem badania zgodności z tym przepisem, ale warto nadmienić, że dwukrotnie przepis ten był przedmiotem badania Sądu Najwyższego, gdy wyborcy wskazywali go jako podstawę złożonego protestu wyborczego. Raz było to w dwa tysiące siódmym roku, gdy jeden z wyborców uznał, że Lech Kaczyński, będąc prezydentem Warszawy, nie mógł ze względu na treść tego przepisu kandydować na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, a drugi raz w dwa tysiące dziesiątym roku. Ówczesny marszałek Sejmu Bronisław Komorowski tymczasowo obejmował obowiązki prezydenta po śmierci Lecha Kaczyńskiego w katastrofie smoleńskiej. Wtedy wyborca zarzucał, iż nie może on pełnić tej funkcji, łącząc ją z jednoczesnym pełnieniem funkcji posła i marszałka Sejmu. Oczywiście w obu tych przypadkach przepis ten nie mógł mieć żadnego zastosowania i w związku z tym oba te protesty Sąd Najwyższy pozostawił bez dalszego biegu. Tyle wstępnych, a nawet powiedziałbym bardzo wstępnych uwag dotyczących konstytucyjnej pozycji prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Co jakiś czas będziemy wracać do tematu głowy państwa, gdyż omówienie tej materii wymaga bardzo wiele czasu, myślę, że liczonego już nawet w godzinach, a nie w kilkuminutowych odcinkach. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.